Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undead i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Moving Out. I moi drodzy, dzisiaj przechodzimy za most. Trochę się stresuję, bo domyślam się, że to już będą takie trochę poważniejsze przeprowadzki. A, bo my teraz do biurowca. Oh my goodness, było coś takiego w poprzednim odcinku. Przestań we mnie wjeżdżać. O cię, panie. 9:20, słuchajcie, na brąz. No to tu będzie takie dość chyba poważne zlecenie. Zobaczymy zaraz, co tu nam pokażą. Ale to jakieś duchy? Wiem, wyobrażasz sobie pracować cały dzień w biurze? <laughs> Co za łeb. Aha, tutaj. O Jezuniu. Aha, a nasz bus, znaczy nasza naczepa jest tutaj. Rozumiem. No dobra, to słuchajcie, weźmy najpierw to, co jest w Ale weź. Stłukłem okno. Oczywiście, bo przecież nie może być u mnie normalnie, bo po co? Chodź już tym bulbulatorem jakimś. O, od razu postaw. Tu jest jakiś duch i ten duch pewnie mnie może wystraszyć, tak? Dobra, idźmy teraz tędy. Nie wiem, słuchajcie, nie mam pojęcia, czy się wyrobię, czy się ogarnę. Najważniejsze, że mam tęczę z tyłka. To jest bardzo fajne. Gdzie ten duch? To nie. Kanapa! No pewnie, tak. I co jeszcze? Ta winda przestanie mi... O Boże. <laughs> Co jest? Nie tak! A co ta winda robi? Nie wiem, ona dźwięk... Uj, zablokowałem. Wejdź. O. A, tu mamy paczkę. Żem tego nie przeniósł. Ile mamy w ogóle? 18 rzeczy. No dobra. To jeszcze 14 w takim razie. Kubek czy stolik? Stolik. Pójdziemy dookoła, bo wiecie, tam ten duch łazi. Duchy łażą. Tędy. Ale jak ja mam go przenieść? Chyba, że... Nie no jak? Mogę to... No przecież oknem go nie wniosę. No ale to jak? No ale możesz! A tędy przejdziesz? O, świetnie. Drugie okno stukłem. Świetnie. Nic nie poradzę. Takie są uroki... Boże. <laughs> Wyprowadzek. <laughs> Dobra, już jak tłukę, to tłukę wszystko. Trudno się mówi, idzie się dalej. Chodź.
No, no. Okej, nie wiem, co ten duch robi, słuchajcie, tak naprawdę. Ta winda mnie doprowadzi do szału. Nie tędy. Tędy. To mamy tyle rzeczy. O mój Boże, trzeba do góry jeszcze wejść. Dobra, na razie jeszcze, czekajcie, dół, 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 dół. A czy na przykład ja mogę? Mhm. Bo pomyślałem, że ja to będę mógł zrzucić, ale nie zrzucę tego, bo to jest przecież wielki, gigantyczny automat do gier. No trudno. Dobra, tędy, tu. Chodź. Stój. Idziemy do góry. Będziemy próbować rzucać, no bo co? Tu coś... O, pudło. I teraz... Nie ty. Ty. Spróbujmy to pudło... No ale możesz tam? O tam? Serio. No dobra. O. No ale weź, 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 weź. Kurde, żebym spadł. A dlaczego? W sensie po co? O, wszystko tłukę jak leci już. Dobra, zostało nam, słuchajcie, 7 przedmiotów do zrobienia. Idziemy na górę. No ja myślę, że raczej, no złoto nie, ale myślę, że raczej srebro powinno pyknąć, co? Jak myślicie? No, weź. Dobra. No nie, no tego ksera to ja na pewno nie. Nie zrzucę. Nie ma takiej opcji. No ale, o Jezu. Chodź. No ale chodź. Na kółka i jedziesz. Dobra, przez okno myślę, będzie szybciej. Tu, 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 tu. No. No, żartowałem z tym srebrem chyba, wiecie? Tu jest miejsce. No, dawaj to tu. Boże, się kręcę, jak poloneza bym tańczył! To jest tak, wiecie, położone na styk, naprawdę na styk. 4 przedmioty nam zostały. Okej, nie, no będzie brąz. Jak zresztą zawsze.
Idź mnie z tym krzesłem. No, przeciśniesz się z tym pudłem. No, babo! Dobra. Tam jest wielki ten taki... Czekajcie, ja te kartony może porzucam najpierw, co? Bo to... Tu. O. Możesz przejść normalnie tędy? Jakieś dzikie wiraże robisz mi. Dobra, niech będzie tam. Trudno, niech leży. Weźmy znowu automat do wody. No, do windy. Bo tu jest winda i będzie brąz już. I za chwilę nie wiem w ogóle, czy się... No, dawaj mi to. Dobra. No żartujesz ze mnie sobie. A to jak wyciągnąć tą wielką tasiemicę jakąś? No nie tak źle. Dobra, jakoś idzie. Chodź. No ale ciągnij to! Ja pierdzielę. No. Mhm. No jeszcze ksero mi się zdupiło. Nie no, to jest hit. No. No przecież ja zaraz szczeznę. No, możesz ty to wziąć! Zaklinowałem się. Na, na, na. Nie, no to jest po prostu hit.
No! Jesus! Nie, najgorsze jest pakowanie. To jest tak upierdliwe. Serio. Że się po prostu nie da. No dobrze. Nie tłucz okien, nie udało się wstawić drukarkę do windy. No ale wstawiłem drukarkę do windy. Czy nie? Chyba nie! To była ksero! Jakiś wózek w ogóle. O co chodzi? Co oni ode mnie żądają? Czego oni ode mnie chcą? Dajcie spokój. Wstawiam najnowszego pracownika, to superbot. Mhm. Uuu. Dobra, a gdzie mamy kolejne zlecenie? Tak do dzieła. Mhm. O, domek! Boże, domek, a nie korporacja! Jedź. No, nie popatrzyłem na czas! Boże, się podekscytował! <laughs> No dobra, trudno. Mhm. Co to był za wypadek? Ciekawe, czy miał coś wspólnego z faktem, że nie ma tu łazienki. Mhm. Rozumiem, czy ja mam jakiś dom po wypadku. Albo nastąpił jakiś wypadek rodzinny. Wiecie, o co chodzi. No dobra, lecimy. Ile? 16. <gasps> A tu jeszcze grzmi. A to jak mam te wrota? Aha, nie, nie, nie. Wrot się nie otwiera. Cicho, żartowałem. Dobra. A te krzesło to... O Jezu, a dlaczego to krzesło idzie samo? I dokąd biegniesz? Ale stój! Czyż byłeś? Chodź już tu do mnie! <laughs> Chodź. Tu, zobacz. Nie no, pewnie, niech ona sobie ucieknie. Oczywiście. I czemu to się nie podświetla teraz tym razem? Nie wiem. Dobra, mamy lodówę. Zagracimy lodówką... O Boże. Zagracimy lodówką te krzesła, żeby nie zwiewały, wiecie? To jest taki plan. No właśnie o tym mówię. Dzień dobry! Siedź mi tu na dupsku. A nie tam gdzieś łazisz. O. Nie! Stolik. Tak? Dobrze, biorę. Mhm. To może przez okno, co? Czy nie ma takiej... No jest taka opcja, co nie ma takiej... Aha, krzesła mi w ogóle wyszły. No dobrze, fajnie. Mhm. Oczywiście. Dobrze, lodówka nie chodzi. O, tak postawiłem pod ścianą. Tą lodówkę też daj tu.
To na razie tego nie będę zbierał. Przestań duchu pierdzieć. To jest niekulturalne, naprawdę. Już wystarczy takich rzeczy. Nie, to ja tutaj brązu nie widzę. Absolutnie. Ja tu widzę dramatyczną mielonkę. Okej. Mater Dio, fotele tak wysoko. Kto tak wysoko siedzi na fotelu? To jest niemożliwe. Tak krzesło będzie łaziło. Mhm. No ale wniesiesz go? Tu, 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 tu! O, dobra. 4 z 16. Nie, dramat, kochani. O, łóżko. Może pójdzie sprawnie, co? Żartowałem. Przecież wiadomo, że żartowałem. Idź mnie stąd. Rozbiłem rycerza. Zrobiłem to niecelowo, naprawdę. No ale to łóżko trzeba nie słuchać, dopchać, bo za chwilę będzie problem, żeby potem to spakować. Ja już mam nauczkę na każdym odcinku, ja się w ogóle tego nie nauczyłem jeszcze. Dociśnij to. Świetnie. A wezmę ciebie też. Cicho. Cicho. Siedź. No, ale ty możesz. Stolik, a dlaczego nie lampę? Oczywiście, bo stolik jest gorszy. No, dlatego. Nie wytrzymie. Krzaki mnie blokują, wszystko mnie blokuje. A wejdziesz ty? Tu też mamy jakieś, że... Dwa konie, które się ruszają. Jezu, ała! Chyba żartujecie sobie ze mnie! Ja pierdziu. Dobra, mam jakiegoś rycerza. Idź, duchu.
No trochę sobie nie wyobrażam tego krzesła teraz przytargiwać tam, jak one się tak ruszają i w ogóle, i te fortepiany grające, śpiewające. Chodź. No spróbujmy, no bo co? Co ja mogę? Może nie będziesz łaził, co? No na razie stoi niby. A bo ja wiem, co to na jakieś jeszcze szalony pomysły wpadnie krzesło. O, jak się rusza, to chodź, dziadu ty. Siedź. Bardzo ładnie. Dobra. <gasps> Ten pianino jest sprytne! Przestań mnie gonić! Dobra. Uuu, cię panie! Zostaw mnie. Tu coś jeszcze leży. Łeb. Zostaw. Tu nie masz wejścia, nie masz tu wejścia. Do widzenia, goodbye. Czus, czus, czus. Mamy to jedno chodzące krzesło. Tam cię wcisnę i będziesz siedzieć tam i mnie to nie interesuje. I tu mamy drugie chodzące krzesło i ty też tam będziesz siedzieć. Mam nadzieję, że ono nie wyleci. Mamy to. Teraz duchy mogą spoczywać w spokoju, ale my nie możemy spocząć od przerwy obiadowej. Tak, to prawda. Dobra, moi drodzy, mamy to. Cele bonusowe. Uwaga, rozwal ducha, niech... O! Zabrałem jego łeb! Popsuł dzieło sztuki. No coś tam popsułem teoretycznie delikatnie, ale czy tak bardzo, to chyba nie bardzo. Dobra, moi drodzy, lowki, kiski, wesołki, buziakuję was bardzo serdecznie. Kończymy sobie ten odcinek. Słyszymy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, cześć. Buzi, buzi. Blokowałem poziom automatów. Mhm. Trzymajcie się, cześć, buzi, buzi, papa. O mój Boże, salon gier. Nie, ja już wiem, słuchajcie, że ten salon gier to będzie dramat. Ja już to po prostu czuję. W kolejnym odcinku.